Waga uwaga, uwaga, jedzie Zuzia Jedzie Jedzie To dą do do to do to d to do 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 to to d to do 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 I stwierdzieliła się czlaki. Wycięła wszystko pięć, to ona, Zuzia! Jak było? Tak. Jak było? Super. Super. No zrobiłaś czerwony szlak dla zawodowców, także wiesz. Poszłaś górą. A te małpy siwe się mały. o te, o te, o właśnie. Ja ja ja, ja ja, ja, ja Najgorsze ja. było Ty byłeś górą? Brawo. O i teraz schodzi jeszcze, patrzcie kto tam idzie. To takie Patrycja. Małe Patrycja idzie też górą, brawo Patrycja. Ale pada. Fajnie pada, nie? Jest hmm. dobrze. Jakieś krótkie uwagi Kamila. Jak było? Dobrze. A na parku linowym? Mokre. Dobrze. Dałeś radę, tak? Byłeś na górze też? Tak. No to super. To jest Livia i piękne paznokcie.